Yo, siemanko, z tej strony Olafus. Dzisiaj pokażę wam mojego pieska. Tak, a piesek będzie za chwilkę. Pamiętajcie, żebyście zostawili subskrypcję i łapkę w górę, bo więcej będzie filmów z moim pieskiem. Dobra, a więc ja pokazuję mojego pieska. Piesek. Piesek. Cześć, piesku. No cześć. Duży jesteś. Prawda? Duży. Tak, i to bardzo duży taki, taki słodziusi. Sobie śpisz, taki ładniusi bardzo. No, dobra. Więc to było na tyle z mojego pieska, więc pokażę wam jeszcze rybki, dobra? No. A tu są rybki. Ta tu, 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 tu. To jest Darwin mój. Ta na górze, czyli ta, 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 ta. To jest Stefan. Ta biała to jest Kreda. A tutaj gdzieś było jeszcze trzecia. O, tu jest trzecia i to jest pan Kiełbaska. Dobra, więc to było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się, więc yo! Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i suba. Yo!